Kia, movement that inspires.
pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i ćwiczenie polega na tym, że pojawia się przeszkoda, którą musimy ominąć i hamować, czyli hamowanie z ominięciem przeszkody, tak? Więc ja uderzam w hamulec z całej siły, skręcam, omijam przeszkodę i robię to do całkowitego zatrzymania. Jakie są zagrożenia? Jeszcze zrobię jeszcze jeden przejazd, żebyście sobie zobaczyli. Jakie są zagrożenia? Przede wszystkim samochód źle hamuje, bo jest duża tafla, duża warstwa wody, jest śliska nawierzchnia pod spodem, więc to hamowanie jest wydłużone, więc ja muszę przeciwdziałać A B S-owi, wygenerować jak największą możliwą siłę, wciskając go do końca z całej siły. Czyli uderzam i hamuję tak jak na płycie poślizgowej. Druga sprawa to jest pojawiająca się podsterowność z przodu, bo jest ślisko i żeby nie pogorszyć swojej sytuacji, nie mogę dokręcać kierownicy, a takie tendencje do tego mogą być, bo samochód ma podsterowność lekką, a jak się pojawia lekka podsterowność i nasze ciało mówi, że samochód nie skręca, a powinien skręcać, to mamy tendencję do tego złego mechanizmu obronnego, czyli dokręcania kierownicy. Więc żeby wytrzymać cierpliwie i hamować z jak najmniejszym skrętem jest bardzo trudne. Poza tym im mniej skręcam kierownicą, tym i samochód lepiej skręca, ale też lepiej hamuje. No? Zwiększymy sobie teraz prędkość, przeszkadza, nie? W tym hamowaniu. sześćdziesiąt na godzinę, jedziemy, pojawia się przeszkoda, uderzam w hamulec, omijam płynnym ruchem do całkowitego zatrzymania i ja czuję, już skręcając pierwszy ruch w lewo, że nawet jeśli robię to minimalny ruch i skręcam, żeby to było aktywne zawieszenie na tyle, że, że zmienia charakterystykę podczas jazdy. Mało skręć, ale zobacz, znowu za delikatnie hamulec. Staraj się y, traktować go z brutalną siłą. Dobra, i teraz gaz, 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 gaz. Widzisz, jak pogłębiasz, y, pogłębiasz skręt, że nie, nie daje rady zatrzymać się auto? Doprowadzasz go do podsterowności.
Czyli za bardzo...
Za dużo, za dużo. Dosłownie jedna czwarta skrętu.
No tak, bo mi się ręce przecież prawie
Tak.
No ale też bardzo szybko najechałeś, nie?
skrzyżowały.
Bo dodawałeś gazu.
Tak, ale też, ale też pamiętaj, żeby tak, mocno uderzyć w hamulec i płynnym ruchem. Jest trochę w tym racji? Równa prędkość, no sześćdziesiąt na godzinę. Skręć mało po prostu. Mało skręć. I co?
No bym bokiem dziabnął, no.
Ale co byś chciał na przeszkodę?
No.
No jak? No przecież...
Że fajny.
No to spoko. Jedziemy, jedziemy. No trzymaj równo prędkość, nie przyspieszaj, równa prędkość. No za szybko, siedemdziesiąt trzy. O jeden za szybko się nie otworzyła. A, a, już.
Kia, movement that inspires.